Hej moi kochani, witam was serdecznie. Dzisiaj to Oskarzym Rome, a dzisiaj to jest kolejny, no nie kolejny, tylko taki dzisiaj odcinek taki no marny. No ale survivalu, nie ma tu game modów, tak jak coś aby nie myśleli. Wiecie, K P, K P W, co nie? Moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj tak na krótką sobie gramy. Ojcie, coś no już nie, nie wiem dlaczego. Problemy mam czasami z Minecraftem. E, może się jeszcze generuje świat dlatego. E, wczoraj go odpalałem i tutaj też nagrywałem. E, moi kochani, witam bardzo serdecznie e, takiej długiej przerwie i bardzo przepraszam, no już taka była długa przerwa, ale rozumiecie czasami, że nie mam czasu nagrać odcinek. Jak miał czas, już go nagrał inaczej. Moi drodzy, bardzo przepraszam za nieaktywność. Yy, no, w Facebooku to ja jestem aktywny, tam piszę wam czasami, a niektórzy, którzy nie mają Facebooka może i może nie wiedzą, o co chodzi i co jest nie kapa, nie ka, kana, nie ka, nie kamam. No <laughs> wiecie, o co mi chodziło dokładnie. Eee, jestem po szkole właśnie wie, już. Eee, no tak sobie muszę powiedzieć. Eee, jestem troszeczkę zmęczony, to nie, nie mówcie, że coś, jak się coś pomyliłem, to poprawię, tam nie komentujcie, ok? Jestem zmęczony, każdy jest zmęczony po szkole. Jak oglądacie już to wczoraj, czy już weekend, to rozumiecie. Co nie? Dzisiaj miałem ciężki dzisiaj dzień. E, no, w sumie był fajny dzisiaj dzień, taki, wiecie, luzowy. Ale moi kochani, bardzo przepraszam za niedługą nieaktywność, ale po prostu... No po prostu musicie rozumieć, że takie czasami są problemy. Yy, sprawdzałem, że serwer da radę łączyć, niestety nie da, bo jest za duża kolejka. Yy, może jutro uda mi się jakoś to odpalić. Yy, nie będę czekał tam długo, to jest strasznie długo się włącza, jak jest długo kolejka. Yy, bardzo dużo ludzi łącza tych serwerów, naprawdę. Ale już na to <clears throat> tym się nie przejmuję. Jak widzicie, to taki mam paka fajnego. No jak będziecie chcieli link, to możecie, mogę wam przesłać tutaj, będę, wyślę wam tutaj pod tym filmem. Napiszcie, że chcecie, to tak to wam tutaj ustępię, patrzcie na ten film. Może później się wam pojawi tutaj link do tego paka, tych wszystkich paków, o to oczywiście, albo film do tego, który, który yy, w sumie to widziałem ten pak właściwie. Bardzo fajny, wiosenny to jest pak, mam zimowy jak jesienny. Dobra moi kochani. Bardzo przepraszam, nie ma odcinków. Wiem o tym bardzo, to jest po prostu niedobrze. E, dobra, yy, czekajcie. Mam nadzieję, że... Bo jeden raz mi się wyłączył komputer, bo <laughs> troszeczkę się napalił. E, czekajcie, chcę... Choroba. E, moi kochani, już nie mogę się doczekać waszego, e, naszego spotkania w kolejnym odcinku. Chyba wyłączę sobie tego Q D, czekajcie. E, przełączmy sobie grafikę.
E, na Verus, Verus weźmy. To jest bardzo fajny pak. W sumie fajnie niebo wygląda, w nocy jest epickie. E, no zaraz się powinno łączyć. E, tutaj tak dzień to nie łącza, nie wygląda ładnie, ale widzicie moje paki. E, shaderów znaczy się nie paki, kurczę, mylą mi się te paki. Ale nie, chyba świeci po ciemności. Nie, świeci, świeci, na pewno. O, świeci, widzicie, świeci. Świeci, świeci. Ehm, no i moi kochani, jestem bardzo zadowolony, że, yy, że oglądacie te odcinki, że ktoś ogląda w ogóle moje ka- yy, chodzi ktoś do kanału. Moi drodzy, bardzo, bardzo przepraszam, jeszcze raz przepraszam, ile mogę was przepraszać, ale bardzo przepraszam, że nie było dwa tygodnie odcinków tych soboty. Mam, no wiecie, mam troszeczkę szkołę jeszcze, to, to, to wiecie, to, to nie hop sił takie, wiecie, yy, nie wiem, czy świeci właściwie, co jest grane, dlaczego nie świeci? A nie, świeci, świeci, jak widzicie, świeci. Ehm, wiecie, to jest trochę nie kanał, ale troszeczkę, wiecie co, poprawiłem trochę Minecraft, to jest plus, że nie będzie się już trochę tnęło, mam nadzieję. E, jeszcze testowałem i naprawiłem troszeczkę Minecrafta, wam powiem. E, ustawienia troszeczkę tam pomieszałem, e, pomieszałem, e, pomachałem też można powiedzieć. Tam machnąłem trochę i trochę już lepiej się gra w Minecrafcie. Jak widzicie, nie ma żadnych lagów, wracamy do tych samych metod Minecrafta. O, spokojnie, mam game moda. O ja, ale ciemność. Właśnie to, to jest dla mnie epickie, patrzcie, to jest kurczę spoko, to jest niesamowite, moi kochani. I to jest chyba najlepszy pak, który oglądałem. Słabszy w sumie, ale kurczę, zobaczcie jak noc. O choroba, łapa mi się buguje. No wiem, trochę się buguje, wiem. Tak niebo się popatrzy, ale popatrzcie, kurczę no. Nie wiem, dlaczego nie ma takie czerwone, może jestem inny położeniu, e, w położeniu, dlatego tak są, ale są czerwone, ja pamiętam, że były czerwone, może ciemności widać, ale trochę są takie czerwone, niebieskie, widać to z dala. No są białe, co nie? Może być teraz tutaj widzicie, nie wiem jak tutaj jest, ale ja widzę trochę takie czerwone. Jak ktoś widzi takie niebieskie, takie żółte, to tutaj komentuje. Dobra, kurczę, ale ciemno się zrobiło. Eee, wiem, to jest najlepszy chyba pak, którym y, gram. To jest najlepszy chyba pak i polecam wam pobrać to, bo po prostu świetny, Le ale słabszy, ale kurczę, na nieźle. Nocy to kurczę, patrzcie jak to wygląda, jak prawdziwy nocy, kurczę. I tak powinno być w Minecrafcie, a nie jakieś cienie tu latają. No w sumie są cienie, ale to takie bardzo słabe są, to jak jest pełnia, no jest taka pełnia w sumie, ale um, ja lubię takie Minecrafty, o właśnie takie coś, ale trochę tutaj dzień to trochę twórcy tak nie docenili trochę tutaj ktoś to robił, trochę tylko ktoś tutaj trochę nie szanował tego, ale nocy to wygląda bardzo pięknie, dlatego go mam.
Yy, moi kochani, jak coś, odcinki już będą w ten, właśnie ten już weekend, tą sobotę, tą sobotę, mam nadzieję, proszę, bo jak nie nagram, no, no już Minecrafta, no to po prostu nie wiem. Ym, wiecie co, bardzo już chcę nagrywać, mam te kolejne odcinki Minecraft Przygoda. Powiem wam, że buduję trochę ten nowy odcinek. Jak widzicie na Facebooku, yy, teraz gdzieś wam zdjęcie wyskoczyło. Yy, jak widzicie, buduję ciągle yy, nowy epizod na dwudziesty drugi odcinek, a jest, mamy jeszcze, wiecie, yy, dwudziesty. dwudziesty pierwszy będzie ten właśnie ten weekend, będziemy sobie tam grali normalnie. Yy, troszeczkę byłem kopalnię, w sumie chciałem wam nagrać coś, ale nie miałem pomysłu, nie miałem takie po prostu... Nie wiem co, dlaczego, byłem na serwerze, ale uznałem, że trochę pobuduję. Myślałem, że zdążę wam to wszystko zrobić. No w sumie powiem tak, nie wiem dlaczego tak się stało, ale po prostu, wiecie, po prostu lubię, wiecie, no po prostu, po prostu tak, o to mi chodziło do końca, aby, jak wiecie, jak na przykład budujecie w Minecrafcie, co nie, i tak was to po prostu fascynuje. Dobra, zmienimy ten temat może, bo nie wiem co ja pierdzielę. Mówię, właśnie to jest właśnie zmęczenie po szkole mojej. Napracowałem się nieźle dzisiaj, to powiem wam jeszcze o koroba, jeszcze się muszę nauczyć do tego, e, do środy chyba, nie, czwartek. Nie. Nie, no chwila, chwila, chwila. Piątek, piątek, przepraszam, piątek mam sprawdzian historii. Teraz mi się przypomniało, dobra, lag był, ale to na chwilowo, na chwilowo. To będzie na chwilowo, bo F S, F, F P S tam, wiecie, lecą. Jestem zmęczony, nieważne. E, wiecie, już, już, już. Moi kochani, więc wiecie, jak rozumiecie tą sprawę, czasami, wiecie, muszę czasami odreagować. Wymyślałem dużo scenariuszów e, do kolejnego odcinka. E, myślę, że będzie e, spoczko. Nie będzie żadnych wadów. E, myślę, że jeszcze coś tutaj sobie tak zrobię. <clears throat> Na pewno się na pewno pytacie, dlaczego mam takie kwiatuszki, ale to jest już po prostu paka wina, ale bardzo mi się spodobało w sumie. Na początek, na początku mówiłem, może lepiej nie, ale kurczę, skusiłem się. Moi drodzy, a właśnie, jeszcze jedno. Eee, jak wejdziecie na mój Facebook, jeszcze jest tam taki Minecraft na tablecie sobie pobrałem, co nie? Taki troszeczkę skakowałem to powiedzeniem, ale cicho, nic nie było. Eee, skakowałem go. Eee, z tableta po prostu, a to jest moja tajemnica już, to, to, to jest tajemnica. Jakbyście chcieli taki poradnik, to mogę wam zrobić. Jak pobrać tableta, a to jest nowszą wersją, bo są łódki e, z tymi łopatkami, wiecie. Tymi, wiecie, tam jeden dziewięć taki trochę jest Minecraft. Oczywiście nie ma tam wszystkiego. Eee, tam, czekaj, w sumie muszę zobaczyć, czy jest tutaj, bo czekaj, jak było tam te łódki, to może tutaj jest. A dobra, nie, może później się upewnię. Eee, nie wiem, ja gram na jeden osiem osiem, co mi wam powiem.
I w sumie się lepiej ta gra, powiem. Tak, trochę się teraz nie, nie wiem czego. E, może... Nie wiem, ale patrzcie, już, już nie tnie, tak za bardzo. Jak przejdę inny teren. E, dobra, o, szkielet, witaj szkieletku. E, no jak widzicie, taka fajna miejscówka, może coś... Ja się tak myślałem, czy coś tutaj też nagrać. Czy jakąś, nie wiem, wędrówkę. Myślę, że tutaj coś tu zostanę i może coś jeszcze tu dodam, nie wiem. Coś tu kombinuję, naprawdę. Myślę sobie coś, aby fajny był ten odcinek, dość ciekawy. Mam nadzieję, że dwudziesty drugi odcinek będzie ciekawy. Wiecie, przepraszam za tę twarz tego, tej Alex, tak się nazywa, Alex, ta kobieta, Alex. A Steve się nazywa, to wiecie, nasz bohater początku. Ehm, tam powiem, że dużo jest tych postaci i tym tablecie tam trzeba też czasami można coś obrokować. W sumie powiem wam, że jak... E, właśnie, tam był właśnie skin na tym tablecie, dokończę to, e, moi kochani, że tam będę miał takiego właśnie skina. Jeszcze go dopracuję, jeszcze to jeszcze nie skończony ten skin. Ehm, <clears throat> ale tutaj mam gdzieś może wyskoczę albo zobaczyć na Facebook teraz, pijcie tam, wejdźcie tam, macie link w opisie, bo nie można, wiecie, e, materiał, YouTube to zakazuje niestety pokazywanie stron, niestety. Ech, nie chciał tego bardzo, nie chcę tu łamać prawa YouTube. E, nie chcę, po prostu nie lubię łamać komuś prawa, ktoś tam pracował się nieźle i tyle. Dobra, moi kochani, no myślę, że to dzisiaj będzie na tyle. Ojejciu, ale strasznie ciemno. E, dobra, może łączmy sobie kłudę, może nie wiem, za moment. E, tutaj patrzcie, jak fajnie, kurczę, patrzcie, widać liście. E, moi dobra, kochani, e, to sobie przyłączmy tylko tego mm, ustawienia graficzne. Nie Zeusa, moi kochani, Zeus to fa fatalnie z nim jest. E, no, w sumie gram na nim, ale jak nagrywam z nim, tym Zeusem, to strasznie tnie. E, więc dlatego nie będę go łączał. Strasznie tnie, nie, nie będę go <laughs> ryzykował, aby e, go łączać e, po żadnym pozorem. Moi kochani, więc no trochę już mam tutaj światełko. O, co jest, co jest, co jest, nie, nie. Dobra, wiem, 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 może się go, ten generuje świat jeszcze. E, właśnie o tym mówię. Moi kochani, więc dzięki za oglądanie dzisiaj tego odcinka. Dzięki, że wysłuchaliście na pewno i wytrzymaliście moim gadaniem. No, jak wam się podoba oczywiście, moi kochani. I jeszcze chciałbym wam podziękować jeszcze raz za ten... Powiem wam, że to pamiętacie jaki jest film, pierwszy odcinek. E, powiem wam, że dzięki za bardzo. E, powiem wam, że jeszcze jedną rzecz. E, tak mnie nerwiła jedna sprawa, że po prostu ten, co nie miałem Sony Vegas Pro dwanaście, to mam teraz trzynaście niestety, bo ten Pro dwanaście, nie wiem, co się z nim stało. Mm, powiem wam tak, nie będę używał jednego paka, który tam w dwudziestym chyba używam. Tak, w dwudziestym używałem go i coś mnie tak jebut wywaliło. Może to z powodu tego się stało i tak się popsuł ten Vegas. Powiem wam, że to jest, no nie ostatnia w sumie, ale To jest taka dobra nagrywarka i nie chcę ją stracić w sumie. W sumie jest inna wada tym Sony Vegas Pro trzynaście, że jak coś napiszemy, zapiszemy oczywiście ten plik, to już nie będziemy mogli otworzyć niestety go, nie otworzymy go w folderze, bo tam są, wiecie, foldery, ale na tym Pro trzynaście nie ma właśnie. To jest normalna taka pusta, taka wiecie, te, czek taki można na to powiedzieć. Ehm, więc moi kochani, więc mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek, że rozumieliście moją sprawę i wiecie, przygotowuję wam bardzo fajny odcinek. Jeszcze go nie nagrałem jeszcze niektóre momenty, bo jeszcze go buduję. Jeszcze mówię, zajmie jeszcze z dwa tygodnie może to zbudowanie. Ja się ten leci ten tydzień, cały tydzień jeden i dwa, dwa tygodnie zajmie mi to na pewno. I jak ten tydzień zleci, na pewno już będę kończył gdzieś tak, ale jeszcze może jeszcze go dokończę. Jeszcze go w sumie dzisiaj go nie budowałem, wczoraj tak samo. Mówię właśnie dlatego, że po prostu. Moi kochani, na pewno może macie w sobotę, czy nie wiem, dzisiaj macie ten odcinek, ale jak coś w sobotę właśnie nie będzie odcinka, bo dajcie mi trochę pobudować tę budow- budowlę, tak w sumie. No i tyle, no. E, właściwie w sumie wszyscy, wiecie, są... E, git jest, nie? Jak coś ci się spodobał oczywiście materiał, mój kochany widzu, nowy, jak jesteś nowym, to możesz zostawić tu lajka. Oczywiście cię nie wymuszam, oczywiście, to ja, ja ci tutaj nic ci nie rozkazuję. Nie musisz tutaj, nie musisz na siłę to już rzucać. A jak ci się spodobał, naprawdę, jak ci spodobał się materiał i jak chcesz więcej, pisz w komentarzu oczywiście i zostaw tutaj lajka, ale nie wymuszam cię oczywiście. To twój wybór i to ty wybierasz, co ty chcesz zrobić do końca. Szkoda, że nie widzisz mojej kamerki, bo kurczę, tak pokazuję to rękami. W sumie powinien tak zrobić sobie kiedyś, kamerką nagrać, ale... E, mówiłem to kiedyś, ale słuchajcie, jest fatalna pogoda i nie chcę to, aby to tak było. E, musi być ładna pogoda, to jest słoneczną taką pogodę. Ja bardzo lubię słoneczną, jak coś, coś mi tu razi, o, tak świeci mi na twarz, o przepraszam, puknąłem. E, dobra, moi kochani, więc dzięki za oglądanie. Bardzo byłem dzisiaj zadowolony. E, tym trochę rzeczkę pochodziłem, pogadaliśmy. Ojejciu, ale nie? Nie wiem czym. Ale się chciałem dowiedzieć. E, ale ciemno się zrobiło, o kurwa. E, o choroba. E, dobra, moi kochani, więc dzięki za oglądanie. Jak ci się kanał spodoba mój, zasubskrybuj go, e, kliknij ten czerwony przycisk, ale ja ci nic nie rozkazuję. To twój wybór, jak ci się spodobał kanał. Naprawdę nic ci nie rozkazuję, bo ja, ja, ty, ty musisz wybrać, czy się kanał spodobał. Oczywiście ten odcinek się spodobał, czy możesz mi za, zawsze coś możesz doradzić mi oczywiście, czy mam coś może lepiej zrobić w tym materiałach. I tyle. No oczywiście to twój wybór i naprawdę, jak chcesz jeszcze do Facebooka, chcesz więcej informacji dow- dowiedzieć się, kiedy będą odcinki, to bijaj na Facebook, link w opisie.
E, tam macie moje, e, moje, tam Facebook, mój Facebook, chyba mój, nie wiem jak to było. Moje, nie, mój chyba. Mój chyba, nie wiem, już dawno nie chodziłem. A jak coś jestem na YouTubie, chodzę, czasami sprawdzam, co się dzieje. Powiem wam, że patrzcie, kwiatuszki są świetne w tym paku. No powiem wam, że mój skin będzie całkowicie tutaj creeperem, ale nie będzie chyba miał tych kubeczek, ale mówię, jeszcze go projektuję. Um, jeszcze go nie dokończyłem, to tak, tak chciałem wam powiedzieć. E, nie chciałem wam to mówić do końca tam. W sumie teraz tak przychodzi mi na głowę, jeszcze może trochę popracuję, no. Wiecie, po co mam manować go? Moi kochani, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Dobra, już ile będę mówił. Mówię, właśnie jestem zmęczony po szkole. Moi kochani, dzięki ci za oglądanie. Jak ci się spodobał materiał, zostaw lajka i komentarz, jak ci chcesz masz. Jak, o, skomentuj oczywiście ten odcinek, jak ci się spodobał. Oczywiście jak chcesz, jak masz jakieś pomysły, to też dawaj mi tu pomysły i zapraszam cię na Facebook, aby został. Jak ty będziesz chciał więcej informacji oczywiście, to bij na Facebook i zostaw tam lajka, jak chcesz informacje. Jak ci- oczywiście cię nie wymuszam do tego, sam masz wybór, ty sam decydujesz, czy chcesz to zrobić, czy nie. Ym... <clears throat> No mam nadzieję, że w dwudziestym drugim to będzie troszeczkę poproszenie. Bo w sumie się naprawdę się zapracowałem. Powiem wam, pracuję na nim ciągle. I bardzo długo siedzę, powiem wam, że do trzeciej jeden raz siedziałem. Ale zbudowałem dużo tego, że w głowie się to po prostu nie mieści. I jeszcze jest dużo tam miejsca, że mam takie pomysły, że <laughs> ho, ho. Nie wiem, czy zaraz skończę te, te, te tydzień zrobić. Nie wiem, czy trzy, minią trzy tygodnie, albo z dwa tygodnie jeszcze minią, bo wiecie, mm, jest szkoła, co nie? E, to wiecie, jest problem z szkołą, bo szkoła, to wiecie, wymusza te całe kilka, kilka dni. Jak miał przynajmniej kilka dni, pięć dni, wystarczyło mi zbudować całe to miejsce. Ale na pewno się mówicie, że tak buduję w długo. Nie! Właściwie to jest trochę... Jak będą jakieś... No właściwie już nie będą, ale... E, właściwie chciałem wam powiedzieć, że trzydziestego chyba pierwszego jadę do właśnie... Wtorek. Aha. No to nie, spokojnie. Jak coś jadę w trzydziestego pierwszego do wycieczkę do Torunia. Na jedną noc przespanie, do pierwszego czerwca wracamy, tak wam powiem. Eee, tak powiem. Teraz tak, jeszcze nie jestem pewien, ale jak coś źle coś powiedziałem, to wam ci tu wyskoczy. Moi kochani, więc dzięki, trzymajcie się, miłego wam dnia życzę i miłej tam szkoły i jak macie sprawdziany też piszcie, że chcecie się pochwalić, czy macie sprawdzian. Ja też wam życzę powodzenia tymi sprawdzianami. Ja też wam sprawdzian historii i życiem i szczęścia, że aby e, został dobrą ocenę. Moi kochani, trzymaj się dzisiaj, moi kochani widzów, dzięki za oglądanie. Dzisiaj byłem ja, Oskarzyn, to nie był dzisiaj Sewer Makara. To na pewno dzisiaj nie wyskoczy tutaj jakaś nazwa Minecraft Przygoda. No już będzie na pewno bardzo ważny film albo coś jakiegoś nazwę jakoś.
Yy, może info dwa będę. Słuchajcie, zgodźcie się na to, że będzie info dwa. E, dobra, bardzo ważny film, info dwa. <laughs> Takie, wiecie, takie informacje będą ważne. Dobra, moi kochani. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. I do zobaczenia kolejnych odcinków zawsze w tydzień, za weekend, ale już ten odcinek się dzisiaj liczy, to właśnie w sobotę już nie będzie kolejnego odcinka. To zapraszam, kolejny odcinek już będzie za tydzień, właściwie tam właśnie następny. Jak macie tam w sobotę, czy dzisiaj macie, no nie wiem, środę, czy wtorek, yy, nie, czwartek, piątek, sobota, to, to wiecie, to na, następny tydzień to będzie następna sobota. To moi kochani, trzymajcie się, do zobaczenia, spokojnie, ja jestem ciągle, nie odpuściłem sobie, ale spokojnie, nie jestem taki leniem, ja powiem, pracuję i tyle. Moi kochani, więc... Choroba, co jest grane? <laughs> Dobra, moi kochani, coś mnie tu tnie, jak właściwie <laughs> widzicie. Dziwnie stoję. <laughs> Okej. Okej, ej, Oskarzym. Hello. Nie, gapię się na jakiś dziwny element. O, dobra. O, coś mnie tnie, nie wiem. Moi kochani, więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Ile będę mówił was prosił. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Cześć, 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 cześć.